No i zaczynamy Małą Czarną, gdzie będziemy Państwu prezentowali pomysły na ten zbliżający się, właściwie zaczynający się już weekend. Ten będzie wyjątkowy, ponieważ jak co roku będą odbywały się Katarzynki, czyli 25 listopada święto świętej Katarzyny. Dlatego odwiedziliśmy Zespół Szkół Komunikacji w Poznaniu. Już za chwilę porozmawiamy z dyrektorem tej szkoły, z panem Ryszardem Pysą. Porozmawiamy także z absolwentami tej szkoły, którzy tutaj stworzyli na miejscu ogromną makietę kolejową. Jak ona działa, jak ona powstawała, tego dowiemy się już za chwilę, po godzinie 10. Przejedziemy się szybko na Ławicę. Tam najpierw wejdziemy na wieżę kontrolną i porozmawiamy z kierownikiem działu kontroli lotniska, ze Zbigniewem Przyłębskim. Dowiemy się, na czym polega praca takiego kontrolera lotu, a potem zejdziemy na terminal po 11 i przejdziemy przez kontrolę bezpieczeństwa. Miejmy nadzieję, że uda nam się przejść. Mamy przygotowane specjalne zasadzkowe przedmioty, które będę chciał przeszmuglować przez bramki. Będę miał scyzoryk i nie tylko. O 11, po 11:20 też porozmawiamy ze Strażą Graniczną, a na końcu z rzecznikiem Portu Lotniczego Poznań-Ławica, dlatego warto zostać z nami co najmniej do godziny 12. Dyrektor Zespołu Szkół Komunikacji w Poznaniu, pan Ryszard Pysa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Ryszardzie, zauważyłem, że tu jest na tej makiecie taki tam malutki pan Ryszard Pysa. To jest pomnik, który stworzyli uczniowie dla pana.
A to taki żart przed laty, wbrew mojej woli, czy bez mojej wiedzy zrobiony, taki żart, ale pomnik pozostał, osoba jeszcze żyje.
Ale to ma pan chyba jako człowiek, jako dyrektor najmniejszy pomnik na świecie.
<laughs> No tak, bo jest on w skali 1 do 87, w modelarstwie to się nazywa H0, choć większość mieszkańców czy osób zna, mówi na to Piko. Tak,
Tak, no bo każdy miał kolejkę Piko i tak mu się kojarzy.
tak, ale Piko to jest nazwa firmy, natomiast wielkość modelarska nazywa się H0, jest to pomniejszenie oryginału o 87 razy.
I tutaj mamy ogromną makietę. Jaka jest jej wielkość?
O, tak de facto żeśmy jej dokładnie nigdy nie mieli czasu zmierzyć, ale jest to blisko 100 metrów kwadratowych. Mamy tu prawie 100 rozjazdów, 300 metrów toru, ponad 100 różnych budynków i odwzorowane różne takie fantazyjne, ale fajne stacje kolejowe, bo mamy odwzorowaną dużą stację, stację taką górską, drugorzędną, jest mianka, No, szereg różnych takich scen, których można na co dzień zobaczyć w terenie.
Albo nawet nie zobaczyć. Zauważyłem, że tam więźniowie po spaceraku, na przykład spacerniaku wędrują dookoła.
Sama makieta ma prawie już 25 lat, gdyśmy ją rozpoczynali budować. Takim impulsem był w 1995 roku Międzynarodowy Kongres Miłośników Kolei, który był organizowany przez nas tutaj w Poznaniu. I z okazji tego kongresu zrobiliśmy na Targach Poznańskich pierwszą dużą w Poznaniu wystawę modelarską. No i chcieliśmy tą halę czymś zapełnić, więc trzeba zbudować makietę. No w sumie jakby zarysy tej makiety to 3 lata pracy, około 20 osób. No ale później, gdy ona wróciła z targów, tutaj się pomieszczenie zmieniło, żeśmy ją chyba dwukrotnie przebudowywali, łącznie z wymianą torów i pewnych elementów infrastruktury. Zespół Szkół Komunikacji to dawniejsze technikum kolejowe, a więc hobby zgodne z profilem szkoły, zresztą nadal kierunki kolejowe prowadzimy. I tutaj przez te piwnice, gdzie jest makieta, przewinęło się kilka już pokoleń uczniów szkoły.
Raz do roku można zobaczyć tą makietę. Tutaj wtedy przychodzą tłumy. Kiedy, od której godziny i konkretnie z której strony mamy wchodzić, żeby podziwiać to miasto?
Tradycyjnie w każdy listopadowy weekend ostatni organizujemy Katarzynki, czyli dni otwartych drzwi naszego klubu i pokazów makiet. Czynne będzie 5 makiet kolejowych. Właśnie ta duża makieta, makieta stacji Międzychód, Międzychód Letnisko, makieta dydaktyczna, również makieta gościnna z Borówca do nas przyjeżdża. W Stołówce będzie czynna wystawa modeli kolejowych, warsztaty modelarskie. Będą też 2 sklepy poznańskie, które oprócz tego, że będą oferowały produkty modelarskie, będą też różne pokazy demonstrowały.
No to wszystko w Zespole Szkół Komunikacji w Poznaniu.
W sobotę i w niedzielę od godziny 10 do 18. Zapraszamy już w sobotę. Zazwyczaj w niedzielę jest więcej osób.
Od dziecka się tym fascynowałem, od dziecka zawsze chciałem być na kolei, chciałem robić przy makietach.
Jak w takim razie tutaj posługiwać się tą makietą? To ona jest tutaj to sterownik analogowy, cyfrowy?
Sterownik całkowicie analogowy, stworzony głównie przez nas.
Jak tutaj to działa? Tutaj mamy...
Tutaj mamy potencjometr, który steruje nam napięciem i prędkością pociągów.
Czyli to, co mamy normalnie w domu i czym sterujemy, tylko najczęściej w domu kończy się nam cała instalacja na tym potencjometrze.
Potencjometrze. Natomiast my mamy tutaj jeszcze cały system elektroniki, który steruje nam rozjazdami, semaforami oraz tym, żeby pociągi się same zatrzymywały. Możemy ruszyć pociągiem, który stoi na wjeździe.
Mhm. Czyli w takim razie co? Tutaj trzeba nacisnąć, tak?
Najpierw musimy podać sygnał.
Tak, jest już sygnał, dobrze.
Można kliknąć przycisk, żeby
To ja wciskam przycisk. Rusza. Działa. To jest jaki skład? Chyba pospieszny, prawda?
To jest pośpieszne, ale zatrzyma się na dużej stacji.
Zatrzymał się. Dobrze. I wam się to nie nudzi?
Nie, bo tutaj co chwilę są jakieś wydarzenia, co chwilę jest coś innego, także non stop jest coś do roboty i nigdy nie ma tej monotonii.
Jak ludzie reagują? Czy na przykład dotykają, zaczepiają, chwytają, czy na przykład dochodzi do kradzieży składów?
Znaczy staramy się, żeby nikt nie chodził rękami poza szyby, które są przed nami, ale no zdarza się, że czegoś nie zauważymy przy tej ilości osób i czasami coś tam ginie, czasami coś się zagubi, ale czasem się też zdarza, że to znajdujemy jednak.
Ta wieża została wybudowana ponad 4 lata temu. W październiku 2015 roku przenieśliśmy się i już pełnimy służbę z nowego obiektu.
Ile osób pracuje na tej wieży?
Na samej wieży, jeśli chodzi tutaj o personel działu kontroli lotniska, to jest 26 osób. Zgodnie z przepisami kontroler może pracować maksymalnie 2 godziny, później jest obowiązkowa przerwa, minimum 1 godzina. Służba kontroli lotniska zajmuje się całym ruchem dolotowym, odlotowym z lotniska, czyli obsługujemy wszystkich użytkowników przestrzeni korzystających z naszego lotniska. Niezależnie od tego, czy użytkownicy ci będą lądować na lotnisku i z niego startować, czy też będą wykonywać loty szkolne poprzez wykonanie niskich przelotów nad pasem, czy też treningowych przyziemień, czyli tak zwanych startów, lądowań i startów, tak zwanych touch and go. Przestrzeń, którą my jakby zawiadujemy, to jest przestrzeń do wysokości 2300 stóp, czyli jakoś około 700 metrów wysokości. Powyżej samoloty prowadzone są przez inną służbę, jest to służba kontroli zbliżania. Natomiast samoloty, które już
Tango November zezwalam wzrost na lotnisko 1500 stóp, prędkość 10 14, będzie z prawym kręgiem do pasa 10, zegar 6 lotnisko.
są w trakcie stabilizowania się do końcowego podejścia lub po ustabilizowaniu, przechodzą do nas na łączność i to wieża wydaje zezwolenia kontroli ruchu lotniczego na lądowanie, na dalsze kołowanie na stanowisko, czy też w przypadku odlotu na kołowanie do drogi startowej i odlot.
9 1500 QFE 1014 i mogę wylecieć przestrzeń kontrolowaną z prawym kręgiem do pasa 1-0 zgłosić widocznością lotniska. Sierra Papa Hotel Papa November.
Instrument Landing System, ILS, w Poznaniu to jest ILS kategorii pierwszej. Przygotowujemy się do uruchomienia ILS-a kategorii drugiej. Na początku przyszłego roku ma jakby cała procedura zostać zakończona, jeśli chodzi o uruchomienie. Podniesienie kategorii pozwoli na lądowanie samolotom przy gorszych warunkach meteorologicznych. Niższa podstawa chmur może być i znacznie niższa widzialność wzdłuż drogi startowej. Obecnie musimy mieć minimum 550 metrów, a uruchomienie kategorii drugiej ILS-a pozwoli nam na lądowania przy widzialności nie mniejszej niż 300 metrów. Natomiast sam proces rekrutacji Ma pewne zasady. Wybiera się spośród tych, którzy potrafią sprostać ćwiczeniom, które są przygotowane właśnie dla osób przygotowujących się do tego zawodu. Po dostaniu się na kurs kontrolera ruchu lotniczego należy odbyć około półroczne szkolenie w ośrodku szkolenia lotniczego i później około od roku do półtora roku już na danym lotnisku czy w danym organie. Do tego wymagane jest dobre zdrowie. Muszą mieć orzeczenia medycyny lotniczej wydane przez orzeczników. I jeśli chodzi o jakby warunki, które są wymagane, to jest nawet nie jest wymagane tutaj wyższe wykształcenie. Średnie wykształcenie wystarczy, dobra znajomość języka angielskiego i umiejętność radzenia sobie w stresie.
Wiele osób dziwi się, jak może występować granica w Poznaniu, ale oczywiście nie ma tutaj możliwości, że ktoś przekroczy zieloną granicę, ale mamy port lotniczy, który również obsługuje loty poza strefę Schengen i w związku z przekraczaniem tej strefy Schengen obowiązują nas przepisy dotyczące kontroli ruchu granicznego. Więc tak, chcąc przekroczyć granicę strefy Schengen, musimy przygotować się szczególnie. Przechodzimy tutaj najpierw kontrolę bezpieczeństwa, następnie musimy koniecznie udać się do nas, do Straży Granicznej, do odprawy granicznej i my weryfikujemy ważność dokumentu, czy dana osoba spełnia warunki do przekroczenia tej strefy. Przekraczając strefę Schengen, zobowiązani obywatele są do 100% kontroli. Także każdy obywatel, który przekracza tę strefę, jest sprawdzany pod względem autentyczności, ważności dokumentu, tego, czy to na pewno on jest właścicielem tego dokumentu i oczywiście w związku z tym jest sprawdzany w bazach krajowych i europejskich, gdzie wcześniej to nie było warunkiem koniecznym. Granica oczywiście jest to pojęcie umowne. Nie mamy czegoś takiego, że po prostu tu na porcie lotniczym mamy narysowaną kreskę i przekraczając tę granicę jesteśmy już poza granicami kraju, tylko po przejściu przez tę strefę tutaj kontrolę bezpieczeństwa już dzielimy właśnie tamtą strefę na strefę Schengen i non-Schengen. W strefie Schengen, tak jak powiedziałam, nie ma tej kontroli, także nie musimy być przygotowani na to, że musimy stawić się do Straży Granicznej z tym dokumentem, tylko po prostu bezpośrednio udajemy się do gate'u.
Coś się stanie, jeżeli przejdę w takim stanie jak teraz? No
Wzbudzi pan alarm bramki WTMD, czyli bramki wykrywającej metale.
dobrze, czyli w takim razie muszę się teraz pozbyć czego naprawdę?
Z rzeczy, które pan ma, wszystkie przedmioty metalowe, pasek, zegarek dobrze będzie zdjąć, odzież wierzchnią, czyli tak jak u pana marynarka.
Czyli? Metalowe, czyli na przykład pasek muszę zdjąć, zegarek też zdejmę. Mhm. Czyli to również, a marynarka...
Cała elektronika, wszystko z kieszeni najlepiej jest wyjąć jeszcze przed kontrolą bezpieczeństwa.
No dobrze, jak dziecko mi dało taką zabawkę jeszcze dzisiaj, tato weź, też wszystko do skrzynki.
Skrzynka. Najlepiej wchodząc posłuchać dokładnie tego, co mówi operator kierunkowy, który wita się z pasażerem i informuje.
Mhm.
Prosi o zdjęcie odzieży wierzchniej, o, jeżeli to możliwe, zdjęcie paska, zegarka, gdyż one mogą wzbudzić bramkę wykrywania metali, opróżnienie kieszeni.
No dobrze, a czy na przykład, jeżeli już się wszystkiego pozbędę, to mogę przewieźć takie rzeczy jak na przykład, o, mam tutaj taki scyzoryk, o, szwajcarski.
Zależy to od scyzoryka.
Aha.
Przepisy dopuszczają ostrza do 6 cm lub nożyczki od punktu przecięcia liczone 6 cm, ale zależnie od tego, co pan ma też w tym scyzoryku, tam może być piła, tam może być korkociąg, tutaj zapadnie decyzja, mogą być przeciwwskazania do zabrania takich przedmiotów.
Mhm. A jeżeli mam na przykład zapalniczkę ze sobą?
Zależy to od zapalniczki.
Jak to od zapalniczki? To mogą być zapalniczki, które mogą przejść przez kontrolę, a są takie, które nie mogą.
Są takie zapalniczki jak na przykład Zippo, które są zasilane inaczej niż ta, którą pan ma, gazem, lecz ona jest benzynowa. Wtedy lepiej, żeby ona była na przykład opróżniona, czy pewne jej elementy nie zostały zabierane.
Dobrze, to ja jeszcze mam ostatnie pytanie, bo mam tutaj butelkę wody. I co z tą butelką wody? Mogę taką zabrać ze sobą? To jest chyba z 500 ml, no trochę już upiłem.
Przepis dopuszcza opakowania na płyny, maści, kremy, żele, aerozole do 100 ml opakowania. Teraz jest bardzo istotna rzecz. Te opakowania do 100 ml muszą mieścić się w woreczku jednolitrowym. To oznacza, że może pani zabrać ich tylko zaledwie parę w zasadzie. To jest bardzo często mylony przepis, gdyż w powszechnej opinii mówi się, że litr płynów. Nieprawda. Woreczek, w którym je pan ma umieścić, ma 1 litr, opakowania mają mieć do 100 ml. Więc to jest za duże opakowanie.
Dobrze.
Będziemy prosili o usunięcie takiego opakowania jeszcze przed kontrolą bezpieczeństwa. Są wyjątki od tej reguły dla leków niezbędnych w czasie podróży i dla małych dzieci, kiedy to jest na przykład mleko. Wtedy zrozumiałe jest, że musimy troszeczkę inaczej na to patrzeć. Mamy do tego środki techniczne, żeby przeprowadzić taką kontrolę.
Ostatni okres obfituje w nowe ogłoszenia i to w takie ogłoszenia no, zaskakujące dla nas również, dlatego że...
Dla samego portu?
Tak, dokładnie tak, dlatego że to jest właśnie taka sytuacja, kiedy linie lotnicze ogłaszając połączenia czy rozkład lotów na dany sezon, no, wszystkim wydaje się, że to już koniec, tak? Że już nic nowego nie ma szansy się pojawić. Natomiast rzeczywiście mamy wielokrotnie do czynienia z takimi niespodziankami dla pasażerów, ale też bardzo często i dla nas, dlatego że nas obowiązują również określone zasady w informowaniu pasażerów o tym, gdzie będzie można polecieć. No zasada jest bardzo prosta. No najpierw o tym informuje linia lotnicza, dopiero my potem. Zatem często ta informacja może być opóźniona, no ale takie są zasady, jeżeli chodzi o ten biznes lotniczy. Natomiast rzeczywiście często jest tak, że jesteśmy tym zaskakiwani i to na szczęście w tym przypadku bardzo korzystnie i te nowe połączenia są. Mało tego, nie dość, że nowe połączenia, to również nowy przewoźnik, tak? Nowy przewoźnik, czyli Norwegian, z dwoma kierunkami, Oslo oraz Kopenhaga. O ile Kopenhagę mamy i tutaj poszerzamy tak naprawdę dostępność tego kierunku, mówimy tutaj również o dostępności godzin, tak, i jakby wygody dla pasażerów, kiedy mogą polecieć do Kopenhagi, ale jeżeli chodzi o Oslo, to jest bardzo ciekawa sytuacja, dlatego że mamy tutaj lotnisko Gardermoen, które jest głównym lotniskiem w Oslo, a to jest bardzo dobry hub przesiadkowy do tego, żeby móc kontynuować podróż właściwie w każdą stronę świata. I to są, jeżeli związane kierunki właśnie z tym nowym przewoźnikiem. Natomiast również taka jedna z największych linii lotniczych u nas, przynajmniej reprezentowana, czyli linia lotnicza Ryanair, ogłosiła dwa kierunki przyszłoroczne, bo mówimy również przede wszystkim oczywiście o sezonie przyszłorocznym, czyli tym, który zaczyna się z końcem marca przyszłego roku. Ogłosiła dwa nowe kierunki, bardzo ciekawe, myślę tutaj turystycznie. Mówimy tu o Czarnogórze i mówimy o Cyprze, konkretnie o Pafos. Natomiast mamy bardzo taką ciekawostkę, jeżeli chodzi o podróże zimowe, a tutaj mówimy o tym grudniowym czasie, czyli można odwiedzić Świętego Mikołaja w Rovaniemi. Również jedno z biur turystycznych taki wylot organizuje na początku grudnia.